Cześć, witamy w Apilo, systemie do zarządzania sprzedażą wielokanałową. W tym materiale omówimy moduł zadań automatycznych w Apilo. Czym jest ten moduł? To moduł, który pozwala na automatyzację powtarzalnych czynności związanych z obsługą zamówień i sprzedażą w e-commerce. Znajdziesz go w Administracja, zadania automatyczne. Jak działają zadania automatyczne? Działają na zasadzie reguł składających się z zdarzenia. Jest to konkretne działanie lub sytuacja, która uruchamia zadanie, na przykład utworzenie, pobranie zamówienia, zmiana statusu płatności, zmiana statusu zamówienia i tak dalej. Następnie mamy warunki. Są to filtry, które precyzują, kiedy akcja ma zostać wykonana, na przykład dla zamówień z określonego kanału sprzedaży, konkretnym sposobem zapłaty, danym statusem i wiele więcej. Na końcu mamy akcję. Jest to finalne zadanie, które system wykonuje, jeżeli zdarzenie zaszło i warunki zostały spełnione. Jak dodać zadania automatyczne w Apilo? Zrobisz to poprzez zielony przycisk Dodaj. Po jego naciśnięciu otworzy się formularz tworzenia zadania automatycznego. W pierwszej kolejności należy nazwać zadanie automatyczne. Jest to nazwa, która pozwoli zidentyfikować to zadanie automatyczne oraz będzie ona później wyświetlana w historii zmian na zamówieniu, że to zadanie wykonało się dla tego zamówienia. Następnie mamy status. Domyślnie jest on aktywny, czyli zadanie po zapisaniu będzie nam funkcjonować i działać. Jeżeli ustawimy status nieaktywny, to zadanie automatyczne nie będzie działać. Następnie mamy grupę. Grupy pozwalają nam posortować i pogrupować nasze zadania automatyczne. Jeżeli nie wybierzesz grupy, zadanie automatyczne przypisze nam się do grupy pozostałe. Grupę możesz wcześniej zdefiniować w zakładce grupy. W późniejszej części materiału pokażę, jak to dokładnie zrobić. Przejdźmy teraz do stworzenia zadania automatycznego. Najpierw wybieramy zdarzenie, czyli co ma się zadziać, aby zadanie automatyczne się uruchomiło. Wybieramy zdarzenia z listy, na przykład utworzenie, pobranie zamówienia. Następnie możemy określić warunki naszego zadania automatycznego i tych warunków oczywiście może być wiele. Dodajemy je poprzez przycisk Dodaj. Wybieramy warunek z listy. Możemy też skorzystać z przygotowanej wyszukiwarki warunków. Na końcu wskazujemy akcję, która ma się wykonać w tym zadaniu automatycznym. Tu również wybieramy akcję z listy.
I w przypadku dodania kilku akcji pamiętajmy, że kolejność ma znaczenie. Akcje wykonują się od góry do dołu, czyli najpierw wykona się akcja numer jeden, a później akcja numer dwa. Jeżeli chcemy zmienić kolejność, możemy skorzystać z dostępnych suwaków i zamienić kolejnością nasze akcje. Jeżeli dana akcja lub warunek jest nam niepotrzebny, to czerwonym X-em usuwamy. Jeżeli już określiliśmy wszystkie parametry naszego zadania automatycznego, aby go dodać, naciskamy zielony przycisk Zapisz. Nasze zadanie automatyczne zostało dodane do systemu. Omówmy sobie teraz widoczny panel zadań automatycznych. W tym miejscu znajdziemy wszystkie dodane nasze zadania automatyczne i z tego miejsca nasze zadania automatyczne są pogrupowane według grup, które wcześniej przypisaliśmy. W tym miejscu mamy nazwę naszego zadania automatycznego, zdarzenie, warunek i akcję. Zadania automatyczne możemy sobie sortować na kolumnie I D lub kolumnie nazwa zadania. Jest to sortowane alfabetycznie. Domyślnie pokazujemy dwadzieścia pięć wpisów. Jeżeli masz wiele zadań automatycznych w danej grupie, możesz sobie rozszerzyć liczbę wyników. Przy każdym zadaniu automatycznym mamy opcję status. Jeżeli przesuniemy suwak na zielono, to znaczy, że zadanie automatyczne jest aktywne. Jeżeli odklikamy, zadanie automatyczne jest nieaktywne. Mamy również trzy przyciski. Zielony przycisk służy nam do kopiowania zadania automatycznego, czyli pozwoli nam to na skopiowanie jeden do jeden utworzonego wcześniej zadania automatycznego i na jego podstawie możemy zrobić podobne zadanie automatyczne, aby nie musieć wszystkiego od nowa uzupełniać. Pamiętajmy, że domyślnie skopiowane zadanie automatyczne jest nieaktywne. Tu możemy sobie zmienić parametry i po zapisaniu utworzy nam się kolejne zadanie automatyczne. Kolejny przycisk to jest przycisk Edytuj. Dzięki niemu możemy zedytować dodane wcześniej zadanie automatyczne. Ostatni przycisk to jest Usuń, czyli dzięki niemu możemy usunąć zadanie automatyczne. Dodatkowo na liście mamy możliwość akcji zbiorczych, czyli zaznaczamy zamówienia, dla których chcemy wykonać akcje zbiorcze i tutaj możemy zbiorczo zmienić grupę danego zadania automatycznego, pojedynczo lub w zależności ile zadań automatycznych zaznaczyliśmy, lub zmienić status zamówienia jako aktywny lub nieaktywny.
Przejdźmy teraz do stworzenia grupy zadań automatycznych. Zrobisz to w zakładce Grupy. Dodanie grupy jest poprzez przycisk Dodaj. Wpisujemy nazwę naszej grupy i poprzez przycisk Zapisz grupa zostanie dodana. W tym miejscu możemy też sortować kolejność wyświetlania naszych grup na liście zadań automatycznych. Możemy również edytować nazwę wcześniej dodanej grupy zadań automatycznych oraz usunąć grupę, jeżeli jest już ona nam niepotrzebna. Aby usprawnić konfigurację, skorzystaj z wbudowanej listy najpopularniejszych zdarzeń automatycznych. Każde zadanie zostało tam szczegółowo opisane, co czyni korzystanie z automatyzacji jeszcze bardziej intuicyjnym i przejrzystym. Kliknij przycisk Popularne, widoczny w prawym górnym rogu ekranu. System przekieruje Cię do dedykowanej zakładki z listą gotowych do wykorzystania zdarzeń automatycznych. Zadania zostały przygotowane przez zespół ekspertów z Apilo i wybierz te, które Cię interesują. Ja wybiorę na przykład to pierwsze, automatyczne wystawienie i wysyłka faktury do klienta. Klikamy Wybierz, aby przejść do formularza z tym zadaniem automatycznym. Tutaj zdarzenia, warunki, akcje zostały już z góry określone. Twoim zadaniem jest wskazanie parametrów, warunków i akcji. Oczywiście warunki, akcje są różne w zależności od zadania automatycznego, które wybierzesz z listy. Uwaga! Domyślnie szablony zawierają już prawidłowo zdefiniowane zdarzenia, warunki oraz akcje, a także poprawną kolejność ich wykonywania. Aby zadanie funkcjonowało zgodnie z jego opisem, odradzamy modyfikację tych głównych parametrów. Klikamy Zapisz i zadanie automatyczne zostało dodane do systemu. Jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania dotyczące zadań automatycznych lub coś jest niejasne, skontaktuj się z nami z Biurem Obsługi Klienta.